Święta. W tysiąc sto osiemdziesiątym siódmym roku Saladyn, sułtan Egiptu, który tworzy potężne państwo na Bliskim Wschodzie, zajmuje prawie całe Królestwo Jerozolimskie. Zostaje w rękach chrześcijan tylko Tyr, Trypolis i Antiochia. Zajął również oczywiście Jerozolimę. No i teraz te sukcesy Saladyna są bezpośrednią przyczyną trzeciej krucjaty. Ta trzecia krucjata obok pierwszej to jest jedna z tych najbardziej znanych. Jeżeli gdzieś tam pamiętacie z filmów y, krucjaty, no to bardzo często te filmy opowiadają właśnie o trzeciej, trzeciej krucjacie. Trzecia krucjata tysiąc sto osiemdziesiąt dziewięć do tysiąc sto dziewięćdziesiąt dwa. Na jej czele stają władcy ówczesnej Europy, czyli mamy tutaj cesarza Fryderyka Barbarossę, króla Anglii Ryszarda Lwie Serce, króla Francji Filipa Augusta. No i już na początku tej wyprawy dochodzi do nieszczęścia, bo on, wiem, ginie, utopił się świetny dowódca, dyplomata, cesarz Fryderyk Barbarossa w tysiąc sto dziewięćdziesiątym roku. Znowu mamy konflikty między krzyżowcami. Te konflikty powodują, że sukcesy tej wyprawy krzyżowej są dużo mniejsze od zamierzonych. Udało się zająć wyspę Cypr, to jest bez wątpienia sukces. Udało się zdobyć wąski pas wybrzeża od Tyru do Jafy. Czyli mm, Królestwo Jerozolimskie istnieje, nie obejmuje Jerozolimy, ale, ale istnieje. Trzecia krucjata przynosi pewien sukces, no ale nie zdobyto Jerozolimy, nie zdobyto tego najważniejszego celu ruchu krucjatowego.
Drodzy widzowie i słuchacze, przypominam, że informacje o kolejnych wydarzeniach dnia znajdziecie na moich profilach na portalach społecznościowych Facebook i Twitter, użytkownik Barzanin tysiąc siedemset sześćdziesiąt osiem. Polecam również Państwa uwadze mój profil na portalu Patronite, użytkownik Barzanin. Pozdrawiam serdecznie.